Cześć, tu Filip z kanału Big Phil. Dzisiaj w krótkim odcinku powiem Wam, jakie zmiany nastąpiły w podróży do Wielkiej Brytanii po 11 lutego. Zapraszam. 11 lutego dla Anglii oraz Szkocji nastąpiła zmiana. Dla Anglii wprowadził ją Boris Johnson, dla Szkocji Nicola Sturgeon. A więc zostały ujednolicone procedury wjazdowe do UK. Wjechać teraz bez problemu mogą osoby w pełni zaszczepione i za takie uznają się osoby, zostaną uznane osoby, które przyjęły jedną dawkę szczepionki jednodawkowej co najmniej 14 dni przed przyjazdem lub osoby zaszczepione co najmniej dwoma dawkami zatwierdzonymi szczepionkami co najmniej 14 dni przed przyjazdem do Wielkiej Brytanii. Takie osoby nie muszą już wykonywać testu przed wylotem z kraju, z którego przylatują do Wielkiej Brytanii. Nie muszą także wykonywać testu po przylocie tutaj do Wielkiej Brytanii i nie muszą się izolować lub przechodzić tak zwanej kwarantanny. Jedyną czynnością, którą musimy wykonać jako osoby w pełni zaszczepione, musimy wypełnić Passenger Location Form, czyli formularz lokalizacyjny pasażera, w którym informujemy, gdzie będziemy przybywać, jaki jest nasz adres zamieszkania, zameldowania czy danego w danym momencie pobytu. Strona rządowa mówi także o innych procedurach dla osób przybywających z krajów z tzw. czerwonej listy, aczkolwiek w chwili obecnej, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma ani jednego kraju na świecie, który znajdowałby się na brytyjskiej czerwonej liście. Osoby niezaszczepione podlegają takim procedurom, jakie były kilka miesięcy temu. Mianowicie muszą wykonać test 48 godzin lub mniej przed przylotem do Wielkiej Brytanii. Muszą także wykupić test PCR, który zrobią w Wielkiej Brytanii, w Anglii i w Szkocji, dokładnie rzecz biorąc, bo nie mówię o Walii oraz Irlandii Północnej, mówię o Anglii i Szkocji, żeby być precyzyjnym. Wykonają ten test w ciągu 2 dni, 48 godzin od przylotu. I jeżeli będzie on negatywny, jest ok. Jeżeli będzie on pozytywny, muszą poddać się kwarantannie w miejscu, w którym wskazali w Passenger Location Form, czyli w tym formularzu lokalizacyjnym. Ważne jest to, że na tym Passenger Location Form, czyli formularzu lokalizacyjnym przybywającym do Anglii lub Szkocji, należy wpisać Booking Reference Number, czyli numer referencyjny tego testu PCR na COVID-19, który zamówiliście lub zamówicie. Bez tego ten formularz nie będzie mógł być zgłoszony i możecie zostać cofnięci z granicy, więc pamiętajcie o tym, żeby tych formalności dopełnić. Dzieci w wieku lat 17 lub poniżej nie muszą się poddawać testom na COVID-19 i są zwolnione z kwarantanny.
A teraz przykra wiadomość niestety dla osób, które są tak zwanymi ozdrowieńcami, osobami, które przechorowały COVID i mają naturalną odporność. Niestety nie jest to traktowane w UK jako powód do zwolnienia z testów i z możliwej kwarantanny. Jesteście wtedy traktowani jako osoby niezaszczepione i musicie wykonać test przed wylotem na wyspy. Musicie zakupić także test PCR tutaj już po wylądowaniu, to znaczy test trzeba wykupić przed, żeby wpisać numer referencyjny na formularz lokalizacyjny i wykonujecie ten test tutaj. Jeżeli jest negatywny, to oczywiście nie musicie nic zrobić. Jeżeli jest pozytywny, musicie się poddać kwarantannie. Ale niestety przechorowanie COVID-a i posiadanie własnych przeciwciał przeciwko tej chorobie nie zwalnia z konieczności robienia tych testów. No niestety drogich testów, więc miejcie też to na uwadze. W kwestii szczepionek to cała lista akceptowalnych w Wielkiej Brytanii, w Szkocji i w Anglii szczepionek dostępna jest na stronie rządowej. Wspominałem już o tym wcześniej, aczkolwiek przypominam, aby sprawdzić stronę rządową, bo może coś się zmienić, jakieś szczepionki mogły dojść lub zniknąć, oby nie zniknąć, ale zawsze mogą dojść, bo jak sprawdzałem dzisiaj, to doszły 2 czy 3 szczepionki, których wcześniej tam nie widziałem. Mam nadzieję, że ten krótki filmik informacyjny był dla Was pomocny i przydatny. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. 1 marca będzie rok, jak nagrywam na YouTube i z tego tytułu też wypuszczę specjalny filmik, bo się odpala coś nowego, coś fantastycznego, coś bardzo, bardzo fajnego. I nie ukrywam, że jestem bardzo podekscytowany tym i będzie mi bardzo miło o tym Wam powiedzieć i bo z tego tytułu też są dla Was niespodzianki dla wszystkich moich widzów, subskrybentów. Co jeszcze? Myślę, że to wszystko w tym filmiku na dzisiaj. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, dajcie znać w komentarzach. A póki co, miłej niedzieli i miłego tygodnia przed Wami. Wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!